Obchody Dni Ziemi Tczewskiej są praktycznie tak stare jak samorząd, więc podejrzewam, że o jakby ideę należałoby się spytać najprawdopodobniej pana prezydenta Odyi. Te dni by się nie odbyły, gdyby nie wkład wielu, wielu naprawdę instytucji, kilkudziesięciu, jeżeli nie kilkuset osób, tylko po to, żeby w ciągu dwóch dni mieszkańcy mogli się praktycznie zabawić i, no i przeżyć jakąś taką chwilę radości.
Świetna zabawa, dużo odpoczynku, są takie fajne leżaczki, naprawdę. Naprawdę świetnie, świetne miejsce, polecam.
Będziemy oglądać motorówki, bawić się na zjeżdżalniach, jeździć karuzelą, a tata będzie pił bursztynowe napoje, nie? I w zasadzie nic więcej tutaj wymyślić się nie da. Dziękuję bardzo.
Na pewno coś będzie. Piwo, ja widzę, że tutaj już z, z puszkami chodzą, to i piwo jest, nie? A jedzenie to chyba też będzie, ale to nie wiem, czy to płatne, czy darmowe.
Jestem wędrowcem zieleni przejrzystej, jestem harcerzem z krwi i kości czystej, zapatrzony w szare klucze żurawie, zasłuchany w polne kwiaty w trawie. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Nie pytaj o sens do góry. To jest ta noc, nasze miejsce i czas. Nie złapią nas, gdy pędzimy jak. Zatraciła się, działam tak jak przynęta. Ona do mnie zastawiła sieć. Nie Da mi swobodnie przejść, kiedy myślę, że to koniec, wtedy znowu mnie w pułapkę śle. Hej! Ona na mnie poluje, już czeka u bram. To tak dekoncentruje, zapach jej femme fatale. Swoje sztuczki stosuje, nie wiem, co zrobić mam. Znowu w kółku widzę dym, ale nigdzie biały kwiat. Wyparował nasz pokojowy pakt. Próbujemy się uwolnić, nie ma jak. Ucieka czas, niebezpiecznie. Jak trudno nam być kuloodpornym, gdy każdy ze słów to nowy strzał. Za dużo lat nie mają wojny, ten jeden raz zabierzmy już. Broń, broń, nie trać sił na Ona na mnie poluje, już czeka u bram. To tak dekoncentruje, zapach jej femme fatale. Swoje sztuczki stosuje, nie wiem, co zrobić mam. Bo nieważne, co by działo się, ona zawsze za mną będzie.
Moi drodzy, prezydent Franklin powiedział kiedyś, że na świecie są dwie pewne sprawy. Śmierć i podatki. A reszta cały czas się zmienia, ale ja zauważyłem, że nie zmienia się wasza miłość do muzyki. Do polskiej muzyki. Już znasz me imię i wiesz, co robić chcę. Świętym już nie będę, więc podaruj mi choć jedną chwilę, my God, bo świat umyka gdzieś. Nigdy nie zatrzymam dla nas się, ja ci dam. Może to z niebios znak, bym nie pragnął więcej, niż los mi może dać. I razem ze mną. Z każdym twym oddechem i z dotykiem każdym twym.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Jak umawialiśmy
Idea Dni Ziemi Tczewskiej jest pewnie taka sama jak idea w ogóle Dni Miast, czyli generalnie chodzi o to, żeby społeczność lokalna wyszła z domu, spotkała się w jednym czasie, w jednym miejscu, żeby dobrze się bawić, żeby spożytkować jakoś wolny czas efektywnie, korzystając ze wszystkich atrakcji przygotowywanych przez organizatorów, a z tego co widzieliśmy w Tczewie ich nie brakowało. O to właśnie chodzi. Oby ta idea trwała jak najdłużej i była realizowana w Tczewie jak najpiękniej.
Jeżeli jutra nie ma, ja nie przestaję śpiewać. To moja sutra serca, wyciszam się. W wodzie umarłam dawno, teraz opadam na dno. Pozwalam sobie zniknąć, po prostu brzmieć.
Czego byśmy sobie życzyli? Więcej, więcej koncertów, prawda? Więcej wygrywanych konkursów, jeżeli by się nam udało. No i oczywiście sponsorów, którzy by ewentualnie mogli nam zasponsorować nowe koszulki, gdyż te są bardzo piękne, ale już powoli się nam niszczą.
Ja wiem, co to sort, co to gandzia, co to buch, ale zapamiętaj, ziomek, ja nie potrzebuję sztuk. Ja robię rap, wiesz, czysty po prostu jak łza, bo hip-hop mnie wypełnia, bo hip-hop to mój świat.
Ta grupa nazywa się N Z U, czyli Nasze Zasady Ulic. Tworzymy ją w trójkę. Ja nazywam się Szakal, to jest Cichy, to jest Potry. Jak widać, za nami jest scena, graliśmy przed chwilą na niej tutaj w Tczewie na bulwarze. Serdecznie chcielibyśmy zaprosić na nasz kanał na YouTube. Na pewno będą ciekawe kawałki, na bieżąco obserwować, więc coś ciekawego dla każdego.
Tak, beatbox.
Zachowuję się jak dzieciak bez mapy i kompasu, bez żadnej nawigacji, S P P, mnie do przodu, bez zatrzymania na stacji.
Zapraszamy na dwudziestego dziewiątego do Tczewa, do amfiteatru, na Ostrego, Hadesa i Wenę. Co możemy więcej powiedzieć? Jesteśmy z Słupków, jesteśmy wiejskimi raperami, jesteśmy z tego dumni i będziemy to głosić wszem i wobec zawsze.
I kultywować.
I kultywować. Także no, tyle kwestia od nas. Jeszcze raz dziękujemy bardzo, dziękujemy za zaproszenie organizatorom i było dobrze.
Salut! Big up.
Down, I wanna settle down. Won't you settle down with me? Settle down. We can settle at the table, a table for two. Won't you wine and dine with me? Settle down. I wanna raise a child. I wanna raise a child. Won't you raise a child with me? Raise a child. We call her.